Cześć, witam was serdecznie w kolejnej części Zagrajmy w Bioshock the Collection. To jest pierwsza część zremasterowana Bioshocka i kontynuujemy naszą przygodę od momentu, kiedy zakończyliśmy ostatnio, a jakiś czas nie grałem. W związku z tym e, przypomnę, że musimy dostać się do The Core, czyli rdzenia, i go wyłączyć. Dobra, kontynuujemy. E, przeładuję sobie strzałki. Otwórz. Dobra, tutaj mieliśmy perki. Tu mieliśmy bronię. I teraz strzelamy z łuku. Gdzie była mapa? Moment. Tu była mapa. No musi działać. Musi działać teraz. Ech. Bo musimy się dostać do biura Andrew Ryana. I teraz tak. Żeby tam się dostać, to tak, trzeba przeszukać workshops, żeby dowiedzieć się, jak przeciążyć core, czyli rdzeń. I wtedy dopiero dostać się do biura Andrew Ryana. Dobra. Workshops. Na dole. A w ogóle mogę wziąć tego Big Daddy'ego. Bo on się przyda. Gdzie on jest? Gdzie on już poszedł? Tu jest. Eee, weźmiemy sobie, weźmiemy sobie Big Daddy'ego. Chodź. Tu? Nie. Tu są workshopsy? Tak. No to yy, gdzie? W prawo. System jest offline. Workshops tu czy nie tu? Nie, to jest do Hephaestus Core. To nie jest to miejsce. Dobra. Wróćmy jeszcze. Gdzie są te znaczniki? Workshops w prawo. Workshops w lewo. No bez jaj. Nie, w prawo. Jeszcze bardziej w prawo? O, tu.
Grałem już w zaktualizowaną wersję. Podobno poprawili błędy.
I'm a good girl, Mister B.
O, niech się potłuką. A ten z tym. A jak to zrobić? O! O właśnie. Au! Coś mnie tu leje. Jeden jest mój. Tego nie lubimy. A ten się nam przyda. E, dobra, z dwururki go. Ojej, ej, ej, teraz mamy dwóch nieprzyjemnych. Jaj, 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 to, to nie jest dobre. Au! Ała, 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 ała. Kurczę, Big Daddy nam wpierze. Niby mnie teraz nie widać. Ale on się chciał... O. Żel. Kasa. Ale mam pełno kasy. Zjem coś, bo dostałem. Mm, teraz już nie pamiętam, zaraz, moment. Gdzie było B? B był ten u góry. Znowu dolary, których nie mogę użyć. No, co tam? Jakie masz pytanie? Exploding Box. Nie można zamykać. Dobra, uratujmy ją.
You saved me.
Okej, kolejna Little Sister uratowana. Nie będę tego hakować.
Ryan's splicers are dragging the young woman off right now. I'm certain she's one of Ryan's spies, sent to feel me out. I think she is. If I'm wrong, an innocent girl will end up on Ryan's bloody trophy wall. If I'm right, well, I best be right. The device is almost finished. I can't get soft now, I can't.
Ale jesteś złośliwym bydlakiem, Ruciak, wiesz? To tak tylko... Bo się lubimy. <laughs> Eee, czy ja chcę zamienić sobie moce, perki tak zwane? Hmm. Chyba na razie nie. To, co mam, jest całkiem okej. Hmm, jak się tutaj kucało? Boże, zapomniałem. A, tu. Ale znowu dolary. No gra wcale nie jest nudna. Może ze mną pogadać. Generalnie to nie jest Counter-Strike, także... Dobra, jakiś dzienniczek odnaleziony.
Oh, oh, what, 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 what a balmy dream. Some kind of fruit tree spinning like a top. And it, and it was pouring juice down Ryan's throat, choking the bastard. But, but it wasn't a tree, really. When I looked closer, it was the core control, the gizmo that feeds the maglocks on Ryan's gate. You can't cut off the power, it comes right from the volcanic vents. Ryan always gets his juice. But I suppose you could drown the son of a bitch in it.
Mhm. Dobra, hypo się przyda. A, są jakieś drzwiczki. I co tam ciekawego znajdziemy? O, jaki ołtarzyk. E, power upa mamy. Get more bang for your research buck with damage research. No dobra, przyda się, tylko... A, tylko co by tu zmienić? Frozen Field, tego nie korzystam praktycznie w ogóle.
The basic casing is ready. I've got one charge of nitroglycerin in my office. That will serve as the catalyst. Now, I need uh, four R thirty-four lead shield wire stubs to pass the circuit. Then a half can of ionic gel, that's the pretty Betty of the mix. Should send the core into compensation mode, push power down the line and trigger the circuit breaker on Ryan's gate. Well, that's the theory. It'll either work like a charm or blow up half of Rapture. Nothing ventured.
A, dobra, dostaliśmy informację, mamy. Co zrobić? O, bomb casing. Dobra. E, nie mogę nic z tym zrobić? Czemu nie mogę? You do not have the necessary components. Uh, the items you need to listed in the journal. Dobra, wróćmy sobie. Zobaczymy, co jest nam potrzebne. <sighs> Aha, find two quarter cans of ionic gel. Uh, nitroglycerin charge. cztery R trzydzieści wire clusters. Co to jest? Jak to w ogóle wygląda? The only source of R trzydzieści cztery in sweets worn by Big Daddies. Boże, czterech Big Daddy trzeba rozwalić? No nie jest to przyjemne. Bo to nie są łatwi przeciwnicy. Tak, Ruciak, wiem, mogę zamykać, jak nie pokonam ich.
Don't make this harder than it needs to be. Turned away from your life.
Ale mogę tutaj ginąć, wiesz? Dobra, nie mam broni już tutaj. To wybiorę sobie karabin. Gdzie jest? Dobra, gin ty.
Where is he, Madonna? Where is the little sinner?
O! Mamy gdzieś... Gdzieś powinien być dziewięćdziesiąt jeden cztery dwa.
You think you can hide? The Lord sees all our sins.
Mm.
He died for your sins, for your sins.
dziewięć jeden cztery dwa. Spróbujmy. Powinno to być dosyć proste. dziewięć jeden cztery dwa. Incorrect code. Mm.
Cursed shall be the fruit of thy basket.
Dobra, użyjemy First Aida. Widzu, naucz się po polsku pisać. Nie widzą, bo widzą to inni widzą. A widzą przez O M. Idź do szkoły. <laughs> cztery dziewięć jeden dwa. Last year and this year. cztery. Może cztery dziewięć jeden dwa. Spróbujmy. cztery. Elo, elo. cztery, dziewięć, jeden, dwa, tak? Kurczę, incorrect. I no gra i gra, bo lubi grać, no. A, mo a póki może. Dobra, to, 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 to. A jak w Warszawie pogoda? dziewięć, jeden, cztery. Kurde. dziewięć, jeden musi być. To może dwa, dziewięć, jeden, cztery? Może tak. Dobra, chyba to zhakuję. No wiem. E, e, dwa, dziewięć, jeden i cztery. cztery. Wróć. E, cztery, dwa, dziewięć, jeden. No kurde. Dobra, nie chce mi się tego. Aha, trochę nie, nie będzie łatwo. dwa, dziewięć, jeden, cztery, dwa, cztery, dziewięć, jeden, dwa, dziewięć, jeden, cztery. Było tak już? dwa, dziewięć, jeden, cztery. Incorrect code. A może faktycznie...
Hakier, hakier. dziewięć, dwa, cztery, jeden, jeden, dziewięć, dwa, cztery. Hmm. A może to nie są te liczby? Może pogramy coś wieczorkiem, spoko. Zbustujesz mnie, wiesz? No. Popatrzmy jeszcze gdzie indziej. Może w końcu kałacha wbije, tak. Z twoją pomocą. To na pewno. Narka, Ruciak. No właśnie jej się nie da roz rozjebać. W tym jest problem. Kasy już nie mam co zbierać, bo mam pełno. Czy tu jeszcze gdzieś są jakieś... No nie, tu też jest kasa. Jakieś informacje. A tu? W tej wodzie coś jest? Jakieś ciało. Klej. O, Big Daddy. A on mi akurat jest teraz tak potrzebny. Kurde. I tak go muszę zabić. Aha. Ile on ma życia? Au, au. Dobra, chowam się tu. Hano tu. Dobra, zmienię sobie może amunicję. Jaką, jaką mam? Hmm, może go spalę. Ała. No chodź tu. Chodź tu, grubasku. Chodź. Mam też na Twitchu i na YouTubie. Jednocześnie leci stream. No chodź tu. No chodź. Au. Z dziury go załatwię. Au. O kurde. A to bydle. Nawet w dziurze nie mogę czuć się bezpiecznie. Gdzie tu się zmieniało? E, cholera. Dobra, to wiem. Weapon. A, gdzie się zmieniało?
Nie wiem. No chodź tu, chodź tu. Ehe, nie wiem, czy mi to wyszło. Mhm. Dobra, może zmienię sobie broń. Poczekajcie. To zostawię, podpalenie, ale spróbuję go jakimś granatem. Frag grenade'em go załatwię. Chodź tu, Big Daddy. Chyba dostał, nie? Tam się miota. Ty, jego wcale nie jest tak łatwo załatwić. Aha. A to bydle, no. Uciekł. Proximity mine. O, to tutaj zapodam. No chodź tu, chodź. O! I teraz... I teraz dwururkę. Mam tu jakie, jakąś amunicję? Mam jeszcze jakąś zwykłą amunicję. Do tego już powinienem dojechać. A. Ale jeszcze mnie sieknął. Dobra. Mamy drugi z czterech. No ale dobra, kasy właśnie nie potrzebuję. A. To nic tu się nie da zrobić. Dobra, poszukamy tego Big Daddy'ego. O, trzeci jest. A to co to za bydle? Dobra, wiem, dolary. Ale dolary mi nie są potrzebne. Chyba że sobie coś kupię. Kupię sobie coś. Mm, frag grenade sobie kupię. Dobra, trzysta dolców mi zostało. No to teraz zbieramy kasę. Tam pełno tego leżało. Ten tutaj miał sześćdziesiąt trzy dolary.
Dobra, później zajdę. O, tam jeszcze na dół jest jakaś skrzynka.
His light shineth even down here.
A, koni pierdziel.
For the Bible tells me so. Little ones to him belong.
Tu kilka dolarów.
They are weak, but he is strong.
Tu kilka rzeczy. O, apteczka. Czy jeszcze jednego Big Daddy'ego musimy ogarnąć. I... I, i to. Dobra, mamy. Tu kasa leżała. Save? Uuu, uuu, uuu. Autohack. Jedziesz. I sześć frag grenade'ów, które kupiłem. Kurczę. Czemu oni mi to zrobili? O, jakieś ciało. Wyleciało. No nie, nic, nic pożytecznego tu nie było. Znaczy przydatnego, pożytecznego. Nieważne. I... A coś tam da się wskoczyć? No dobra. Gdzie są jeszcze schody? Gdzie to wyjście było?
Jesus love.
Który, który to tutaj takie hałasy wydaje, dźwięki? Fajny ten podwodny świat, taka kreacja dosyć ciekawa.
His light shineth even down here in the murk.
Mm. Ja, tam jest jeszcze Big Daddy. Ale nie wiem, czy gdzieś nie leży jeszcze ciało jakiegoś Big Daddy'ego, bo ja tych Big Daddy kilku załatwiłem już. Dobra, mamy Quarter of Ionic Gel. To co nam jeszcze brakuje? E, spójrzmy. E, jeszcze jednego Big Daddy'ego muszę załatwić. I One Nitroglycerin Charge. Dobra, szukajmy. Szukajmy, może znajdziemy. Upgrade Station, a to już korzystałem z tego. Little Sisters tu są.
Away from your light.
A co to? Jakiś zwitek ciał.
I traded you all over man.
Wyskakuj, wyskakuj.
Giń tam. Będziesz mi przeszkadzać. Hypo. Co tu ma... Aha, ała, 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 ała. To gówno wybucha. Zapomniałem. Tu jest jeszcze Ionic Gel, ale to już nie potrzebuję tego. Tu jest ciało. Tu już byłem. Mm. Dobra, first aida sobie kupię ze dwa. No, to się przyda zawsze. No ale tutaj nie ma, tutaj nie ma. Tu już byłem. Dobra, tu nic nie ma. Tu jeszcze skrzyneczki. O! Pozbieram sobie rzeczy. Gdzie, gdzie to bydle? Gdzie on się gdzieś się zespałnił? Tu jest. Mhm. Au! Dobra, niech, niech się spalą. Nie podchodzę do nich, bo, bo mnie też nadpali.
Fight me properly! Tell them goodbye!
Tu gdzieś znowu Big Daddy sobie biega.
Tell them I'm done! Come where I can reach you!
To mam wszystko.
Get over to your devil!
Generalnie Big Daddy, jeżeli go nie wkurzamy, to nas nie atakuje.
Ah, you
Dobra. Tu jest Big Daddy. O! Dobra, mamy cztery części potrzebne. Tu też był Big Daddy z dolarami. Czyli jakby te niezbędne rzeczy mamy. Czyli jeszcze ładunek nam jest potrzebny. Coś tu jeszcze było? Jakiś batonik do zjedzenia? Nie trzeba było czymś rozwalić. Nie da się. Tutaj pewnych rzeczy nie da się siłowo zrobić. Znaczy większość da się, ale pewnych nie. Dobra. <clears throat> Teraz zakończę nagrywanie odcinka dla YouTube'a. Pozdrawiam was. Ale zostańcie tutaj. To jeszcze nie jest jakby koniec streama.